Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takich pierwszych wrażeń z dłuższego użytkowania MacBooka Air z procesorem M1. Serdecznie zapraszam. Jak może część z Was wie, postanowiłem sprzedać swojego dotychczasowego MacBooka 12-calowego z 2017 roku, o którym film już jest na kanale. No i na jego miejsce postanowiłem zakupić MacBooka Air z procesorem M1 w podstawowej wersji, jest to kolor silver. Myślę, że ta zmiana okazała się dosyć dobrym wyborem, ale o tym w dalszej części materiału. Tak więc na początku, jeśli chodzi o konstrukcję, jest ona bardzo podobna do tego, co miałem w MacBooku 12-calowym. Cały komputer wykonany jest z aluminium, w mojej wersji jest on w kolorze srebrnym. Myślę, że jest to jeden z ładniejszych kolorów, tak naprawdę jakoś najbardziej on mi pasował z tych trzech dostępnych. Mamy dodatkowo jeszcze gwiezdną szarość oraz złoty kolor. A jeśli chodzi o grubość, ona jest zmienna, ponieważ jest to tak samo jak w 12, taka konstrukcja typu clean. No i tam, gdzie mamy porty USB typu C, ta grubość jest to 1,61 cm, a tutaj, gdzie kładziemy nadgarstki, tutaj gdzie mamy zakończenie komputera, mamy 0,41 cm. Waga samego komputera jest to kilogram 29 setnych. No i powiem Wam szczerze, że tak naprawdę jeśli chodzi o konstrukcję, porównując do MacBooka 12-calowego, takie moje pierwsze odczucie to było, że kurczę, jaki ten komputer jest ciężki w porównaniu do 12. Jakoś tak naprawdę przyzwyczaiłem się do tej wagi 12. No i można się śmiać, można mówić, że to jest banał, ale w takich pierwszych chwilach jest to naprawdę odczuwalne. Jeśli chodzi o porty, mamy tutaj o jeden USB typu C więcej niż w mojej 12, więc mamy do dyspozycji dwa porty USB typu C, które wspierają Thunderbolta 4. No i dzięki temu możemy sobie podłączyć praktycznie wszystko do Maca. Ja używam przejściówki od Baseusa. No i tak naprawdę głównie mam go teraz podpiętego pod zewnętrzny monitor 4K. Tak więc no, działa on tutaj bez problemu, gdzie możemy podpiąć wszystko od dysków, pendrive'ów, poprzez właśnie ekrany, czy też no chyba zewnętrznego GPU nie możemy podpiąć pod Aira, ale tak naprawdę te ekrany nawet mamy tutaj możliwość podpięcia jednego monitora zewnętrznego o rozdzielczości maksymalnej 6K przy 60 Hz, tak więc bez problemu ten monitor Pro Display XDR możemy sobie tutaj podpiąć. No i jeśli chodzi jeszcze o konstrukcję, warto zaznaczyć, że ten właśnie komputer no, ma pasywne chłodzenie, tak więc jest to dla mnie rzecz znajoma, bo w 12 również nie miałem wentylatora. Jeśli chodzi o nagrzewanie się podczas mojej pracy, czyli głównie montaż tych filmów na YouTube, tak naprawdę komputer praktycznie nie jest wyczuwalna jakakolwiek temperatura w porównaniu do 12.
gdzie obrabiałem bardzo podobne projekty, no dwunastka potrafiła się już naprawdę dosyć dobrze zagrzać, potrafiła być nawet momentami gorąca. No a tutaj przy Air M1 wcale nie występuje ten problem. Tak więc może jeszcze chwilkę powiemy sobie o wyświetlaczu. Mamy tutaj wyświetlacz Retina o przekątnej 13,3 cala. Jego rozdzielczość jest to 2560 na 1600 pikseli. Zagęszczenie to 227 ppi. Ekran jest naprawdę bardzo dobry, tak naprawdę mogę go porównywać śmiało do dwunastki, bo to jest praktycznie bardzo podobny wyświetlacz. Dodatkowo mamy tutaj obsługę True Tone. A co chodzi o jasność, mamy tutaj 400 nitów oraz szeroką gamę kolorów P3. Tak więc no, ekran jest bardzo podobny. Oczywiście jest troszeczkę większy, to na plus. Ma też wyższą rozdzielczość, to oczywiście też jest przez to, że jest on większy, tak więc no, ta rozdzielczość musiała być troszeczkę większa. Jest naprawdę bardzo dobry wyświetlacz. Warto zaznaczyć, że mamy tutaj, jak w każdym MacBooku, matrycę błyszczącą, tak więc wszelkiego rodzaju refleksje i odbicia w świetle, głównie w słońcu, gdzieś tam na dworze, będą widoczne. Mi w sumie to nie przeszkadza, bo tak naprawdę używam głównie MacBooka w domu, tam czasami może gdzieś wyjdę na dwór. Dodatkowo MacBook u mnie głównie jest podpięty właśnie pod ten zewnętrzny monitor, tak więc głównie z niego korzystam, a ten ma już matrycę matową. No i przechodząc tak naprawdę do tej najważniejszej zmiany, przynajmniej u mnie, jest to właśnie specyfikacja, czyli mamy tutaj właśnie ten nowy chip Apple M1. Nie jest on już w sumie taki nowy, bo został on zaprezentowany już pod koniec 2020 roku, ale jest on wykonany w architekturze ARM, czyli coś, co znamy już w naszych smartfonach, tabletach. Teraz ten procesor M1 również został dodany do iPadów w tamtym roku, również mamy go w tym nowym Air, który został zaprezentowany kilka dni temu. Wydajność w takim codziennym użytkowaniu jest naprawdę kapitalna, wszystkie aplikacje uruchamiają się bardzo szybko. Tak praktycznie jakbyśmy uruchamiali coś na smartfonie. Klikamy w aplikację i ona się już jest otworzona, tak więc naprawdę bardzo szybko ten komputer działa. Nie testowałem tutaj gier, głównie renderowałem na nim filmy na kanał, ale jeśli chodzi o tą właśnie specyfikację, no to ten chip ARM Apple M1 jest to ośmiordzeniowe CPU. Jeśli chodzi o GPU, bo to wszystko jest zintegrowane w jednym procesorze, w mojej wersji podstawowej jest to 7-rdzeniowe GPU, no i mamy 16-rdzeniowy system Neural Engine, tak więc jest to naprawdę szybki komputer. No i co tu jeszcze można więcej powiedzieć? Pamięć RAM jest to podstawowa wersja 8 GB, również pamięć masowa SSD 256 GB. Podobno występuje problem z tak zwanym swapem pamięci, gdy po prostu brakuje nam pamięci RAM, komputer używa do tego swojego dysku, no i przez to on może szybciej się degradować. Ja skusiłem się na wersję 8 GB głównie za sprawą tego, że w budżecie, który miałem, chciałem zakupić właśnie albo MacBooka Air M1 w podstawowej wersji plus monitor, lub MacBooka Pro właśnie M1 bez monitora, no i postanowiłem, że jednak wezmę ten monitor. Nie czuję, żeby jakoś komputer tutaj właśnie zwalniał przez to, że ma 8 GB, więc pod tym względem uważam, że jest wszystko ok.
Jeśli chodzi o możliwość rozbudowy tej pamięci, no to musimy to zrobić bezpośrednio przy zakupie, później już nie możemy tego zrobić. Jeśli chodzi o klawiaturę, no to nareszcie mamy powrót tej właśnie starej klawiatury nożycowej. Jest to naprawdę ważna zmiana, ponieważ ja użytkując MacBooka 12-calowego i mając kontakt właśnie z tą klawiaturą motylkową drugiej generacji, powiem szczerze, że byłem bardzo niezadowolony z jej użytkowania. Klawiatura była głośna, dodatkowo ten skok był taki aż za bardzo płytki, była taka twarda, bardzo niewygodnie się na niej pisało moim zdaniem, no i to był jeden z takich głównych też powodów chyba wymiany tego komputera. Oczywiście są zwolennicy tej klawiatury motylkowej, nie mówię, że nie, ale jednak uważam, że powrót do nożycowej jest dobry pod względem tego, że no, komputery są mniej awaryjne, te klawiatury rzadziej się psują i są wygodniejsze do pisania. Dodatkowo, co warto zaznaczyć, mamy kilka nowych po prostu przycisków, zostały one tutaj dodane do tych MacBooków z nowymi procesorami. Mamy obok na klawiaturze właśnie czytnik TouchID. Powiem Wam szczerze, że nie miałem tego w swoim 12-calowym MacBooku i teraz naprawdę bardzo to doceniam, bo jest to naprawdę wygodna sprawa. Tak naprawdę autoryzacja wszelakich rodzajów zakupów, czy nawet logowanie do komputera jest to naprawdę fajna, fajna, wygodna rzecz. Po prostu zamiast wpisywać hasło mogę przyłożyć palec i komputer się odblokowuje. Działa on bardzo szybko, myślę, że na poziomie właśnie iPhone'ów. Ja używałem iPhone'a 7 Plus, no i tam czytnik również był tak samo szybki, tak więc myślę, że ta po prostu prędkość odblokowywania jest podobna, wystarczy przyłożyć palec, no i komputer jest odblokowany. Tak więc to doceniam naprawdę na plus. Jeśli chodzi o gładzik, no to mamy właśnie standardowy gładzik szklany z właśnie gestami. Jest to no, bardzo dobry gładzik, tutaj nie będę się więcej na jego temat rozgadywał. I jeśli chodzi o baterię, mamy tutaj baterię o pojemności 49,9 Wh. Jeśli chodzi o czas pracy, no to pozwala ona do 15 godzin bezprzewodowego oglądania internetu oraz 18 godzin odtwarzania filmów w apce Apple TV. To są dane ze strony Apple'a. Muszę Wam powiedzieć, że ta bateria jest bardzo dobra, nie mierzyłem czasu w godzinach, ale wystarczy chyba na potwierdzenie moich słów fakt, że z momentu zakupu tego komputera to już jest prawie 2 miesiące. Mam dopiero chyba piąty cykl baterii, tak więc no to chyba mówi samo za siebie. Gdzie MacBooka 12-calowego, który miał już dosyć mocno zużytą baterię, tam miałem ponad 300 cykli, w okolicach nawet 400. Tam bateria wytrzymywała w takim spokojnym użytkowaniu 4 do 5 godzin. Gdy montowałem film, ta bateria potrafiła no, zejść za każdym razem, czyli ładowałem sobie zawsze baterię do 100% i gdy renderowałem film, zostawałem już na takich oparach 20-30%. Tutaj sytuacja jest całkowicie odwrotna, tutaj gdy mam 100% i montuję jakiś film, to tak naprawdę schodzi mi maksymalnie 20 do 30% baterii i mogę spokojnie jeszcze dwa filmy na jednej baterii po prostu zmontować, co jest naprawdę moim zdaniem bardzo dobry wynik. Jeśli chodzi o zasilacz, który mamy w zestawie, mamy tutaj ładowarkę USB typu C o mocy 30 W.
Jest to taka dosyć zgrabna kosteczka. USB typu C mamy również w ładowarce, tak więc kabel, który jest dołączony do zestawu, również jest USB typu C na USB typu C. Tak więc możemy sobie również ładować na przykład jakiś smartfon tą ładowarką, nie będzie tutaj żadnego problemu, wspiera ona Power Delivery. Oczywiście po wyjęciu z pudełka mamy tutaj zainstalowany najnowszy system macOS Monterey z pewnym wsparciem, aktualizacjami przez kolejne kilka lat. Najważniejszymi chyba właśnie tutaj zmianami jest Universal Control, czyli możemy sobie po prostu używać klawiatury i myszki na iPadzie oraz na Macu, tak więc to bardzo płynnie przechodzi z jednego na drugi ekran przeskakiwać i to jest właśnie ta funkcja oraz oczywiście to, że możemy sobie tutaj podłączyć iPada jako nasz drugi ekran do MacBooka i pracować na dwóch ekranach, jeśli mamy taką potrzebę. Tak więc takie najważniejsze rzeczy to wydajność, która jest na plus, oczywiście właśnie bateria, która jest również takim dużym plusem w porównaniu do dwunastki oraz ta klawiatura nożycowa, która jest świetnym powrotem tak naprawdę do tych starych Maców i do tych starych klawiatur, które były niezawodne. Myślę, że to by było wszystko w tym filmie. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do pisania komentarzy. Zachęcam również do subskrypcji kanału, a jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!